Pokaż, Milłoszek, wyczyszczę troszkę to uszko, to drugie też. No nie uciekaj mi. No, uszko trzeba wyczyścić, ale ja wolę po główce, po główce też, ale najpierw uszko. No, Miłosz, gdzie z tym uszkiem? No to dobrze, no może być to drugie. Ja też chcę, mnie też polizać, pomyziać Stasia. Stasiek, ty później. Ja się na razie zajmuję Miłoszkiem. No, skończyłeś, bo mnie giglasz. No skończę, jak mi nie będziesz uciekać. O, a tutaj Bartuś się przypatruje. No, jeszcze troszkę i będzie koniec. No to dobrze. No, a może po główce jeszcze. No, teraz ja się muszę zająć swoim futerkiem. Ojej, to ja nie wiem, czy będę czekać. O, teraz mnie uszko swędzi.